Szanowni Państwo, otóż dzisiaj pan minister Dworczyk powiedział, że nie wie, czy dotarła do nich ustawa uchwalona przez Sejm 28 października. Jeżeli nie dotarła, to my tę ustawę mu przynosimy dzisiaj i złożymy ją za chwilę w biurze podawczym, żeby w KPRM-ie wiedzieli, że mają ustawę, która została uchwalona przez Sejm 28 października z poprawkami Senatu, a 3 listopada podpisana przez prezydenta. I nie ma żadnych powodów, żeby zwlekać z jej publikacją. Wiemy, że PiS potrafi w ciągu godziny czasami opublikować ustawę, jeżeli im zależy. A tymczasem w tej sprawie, ustawa, która jest bardzo ważna dla ludzi, bo przypominam, że dotyczy podwyżek dla wszystkich pracowników ochrony zdrowia, którzy pracują z chorymi na COVID, którzy mogą dostać 100% więcej miesięcznie pensji, tymczasem rząd nie chce jej publikować. To jest granda, to jest stawianie się przez premiera i prezesa Rządowego Centrum Legislacyjnego ponad prawem, bo okazuje się, że według PiS-u nie jest ważne, kto uchwala ustawy, kto je podpisuje, a kto publikuje. To jest namiastka zamachu stanu, bo to oznacza, że parlament, prezydent nie jest ważny, ważny jest premier, który ma przycisk do publikatora w dzienniku ustaw. To jest niedopuszczalne i dziwi mnie to, że prezydent, marszałek Sejmu czy szef większości parlamentarnej nie odzywają się w tej sprawie, bo to jest lekceważenie woli parlamentu i woli narodu w postaci decyzji wyborczych. I od 14 dni właściwie, czy od 13 dzisiaj, bo dzisiaj można powiedzieć, że od 3 listopada ta ustawa mogłaby wejść w życie, bo wchodzi w dniu następującym po publikacji, to by oznaczało, że za pół miesiąca ci wszyscy ludzie mogliby już dostać 50% swojej pensji więcej w listopadzie, gdzie jest największy kryzys, jeżeli chodzi o ilość zachorowań, gdzie jest największa śmiertelność, największa ilość pracy w szpitalach, w szpitalach covidowych, we wszystkich tych, którzy zajmują się chorymi na COVID, a tymczasem rząd mówi, że nie wie, gdzie jest ta ustawa. Przynosimy im ją dzisiaj, żeby wiedzieli, że ustawa jest, że tysiące ludzi czekają na te pieniądze i te podwyżki ci ludzie po prostu powinni dostać, bo oni naprawdę pracują resztkami sił. Powinni wiedzieć, że państwo polskie o nich pamięta. A tymczasem minister Dworczyk dworuje sobie właściwie i żartuje sobie z opinii publicznej, mówiąc, że nie wiadomo, czy ta ustawa dotarła. To są kpiny z państwa polskiego w wykonaniu wysokich przedstawicieli tego rządu. Oni powinni natychmiast odejść, a ta ustawa powinna być jeszcze dzisiaj opublikowana i do tego wzywamy i dziś, za chwilę ją zaniesiemy ministrowi Dworczykowi.
Nieudolność i partactwo nie może być uzasadnieniem do łamania prawa. W Polsce proces legislacyjny jest wyraźnie opisany w Konstytucji. Jest pierwsza izba parlamentu, Sejm, która ustawy uchwala, druga izba parlamentu, Senat, która ustawę przyjmuje bądź wprowadza poprawki. Jest prezydent, który ustawę podpisuje. Premier ma technicznie ustawę opublikować i dalej ma prawo stanowione zgodnie ze ścieżką legislacyjną te ustawy wykonywać. W związku z tym premier, nie publikując z premedytacją ustaw uchwalonych przez Sejm i podpisanych przez prezydenta, łamie konstytucję, za co poniesie odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu. Ale mało tego, to jest także przestępstwo opisane w artykule 231 Kodeksu Karnego, niedopełnienie obowiązków służbowych przez urzędnika państwowego, w tym przypadku premiera. To przestępstwo jest zagrożone sankcją do 3 lat pozbawienia wolności. I jakby chcemy poinformować pana premiera Morawieckiego, że spotka go odpowiedzialność i przed Trybunałem Stanu, ale także przed Sądem Powszechnym, w tej, ale także w innych sprawach, ale w tej konkretnej niepublikacji ustawy spotka go odpowiedzialność przed Sądem Powszechnym z artykułu 231 Kodeksu Karnego, zagrożona do 3 lat pozbawienia wolności. Wszyscy doskonale wiemy, jak jest, więc niech premier i niech pan minister Dworczyk nie robią z nas idiotów, bo oni się wyraźnie przyznali do tego, że się po prostu pomylili. Są nieudolnymi partaczami, ale to nie jest uzasadnienie do tego, żeby łamać prawo. Oni wiedzą, że się pomylili, że spartaczyli tą robotę, w związku z tym nie publikują. My to wiemy, ale też będzie to wiedział sąd, który z całą pewnością wymierzy, jak już odejdą z tych urzędów, sprawiedliwość i zostaną podciągnięci do odpowiedzialności karnej. Idziemy teraz zanieść tą ustawę, żeby nie robili z nas idiotów i nie mówili, że zgubili tą ustawę, bo to, że są partaczami nieudolnymi wiemy wszyscy, ale że aż takimi, że gubią dokumenty, no to aż trudno w to uwierzyć.
Panowie, jeśli można jedno pytanie, Dawid Polsat News. Dlaczego panów zdaniem ta ustawa nie jest publikowana?
No, powiedzieli to z rozbrajającą szczerością. Ich posłowie się pomylili i przypadkiem zagłosowali za bardzo dobrą poprawką Senatu, która rozszerzała świadczenia na wszystkich walczących z pandemią. Oni po prostu chcą to zawęzić do bardzo wąskiej grupy.
Znaczy w tej sytuacji, w momencie, kiedy urzędnicy się mylą, władza się myli, to nie mogą płacić za to obywatele. Więc jeżeli jest legalna ustawa podpisana przez prezydenta, bo zwracam Państwu uwagę, że prezydent mógł odesłać ją do Trybunału Konstytucyjnego, mógł odesłać ją z wetem do Sejmu, mógł wyrazić swoje wątpliwości, ale prezydent w drodze kontroli nie wyraził żadnych wątpliwości. Prezydent ją podpisał, więc oni powinni ją natychmiast opublikować. I to, że bojkotują tę ustawę, to pokazuje, że nie szanują prawa, nie szanują parlamentu, nie szanują obywateli.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.